Szanowni Państwo, drodzy czytelnicy, pierwszy raz mam przyjemność zaprosić Państwa do lektury specjalnego, świątecznego wydania Tygodnika Do Rzeczy. Na ten specjalny bożonarodzeniowy czas redakcja przygotowała pakiet naprawdę bardzo interesujących, fantastycznych tekstów. Tam jest wszystko. Jest i publicystyka, i reportaż, i portret, i rozmowa. No i żeby nie być gołosłownym, to kilka przykładów. Wszystko zaczyna się od tekstu Waldemara Łysiaka poświęconego polskim obyczajom związanym z Bożym Narodzeniem. Do tego ja staram się Państwu pokazać, na czym polegała tajemnica Marii Magdaleny, a Jacek Komuda przedstawia zalety, bo takie też były, wypraw krzyżowych. Poza tym niezwykle interesująca rozmowa z Anitą Lipnicką o życiu, o szczęściu, o karierze. Tekst o tym, że Słowianie byli najprawdopodobniej na naszych terenach już od siedmiu tysięcy lat, rzecz zaskakująca i nie mniej zaskakująca rzecz to, ile już możemy zrozumieć z mowy zwierząt. Myślę, że tekst dokładnie przygotowany na Boże Narodzenie. A do tego specjalny dodatek. Dodatek tym razem o tym, co czytelnicy tak bardzo lubią, czyli o spiskach, szpiegach, agentach, rzeczach wyjaśnionych, niewyjaśnionych. Wszystko napisane przez naszych najlepszych autorów: Rafała Ziemkiewicza, Piotra Semkę, Piotra Gontarczyka, Piotra Zychowicza. Naprawdę dużo do czytania. Zapraszam serdecznie.